Drodzy Państwo, Tubądzin Design Days dwa tysiące czternaście. Strasznie się cieszymy, że tu jesteśmy, bo wierzcie mi Państwo, jeździmy po Polsce i tak na razie i tak chyba zostanie, to jest najpiękniejszy salon, jaki widzieliśmy.
Jest to największy salon płytek w tej części Polski, tak? To jest jedyny salon, który może, że tak powiem, skupić wokół siebie taką liczbę architektów, jaką dzisiaj tutaj gościmy. I stąd ten wybór. Zresztą to jest nasz partner, wieloletni partner i wieloletni też partner w zakresie produktów Macieja Zienia.
Płytka dla mnie jest pewnego rodzaju rzemiosłem artystycznym. Tutaj pojawiają się obrazy, tutaj pojawiają się grafiki. Płytka przestała być imitacją kamienia. Stało się to całkowicie czymś nowym, nowym środkiem artystycznego wyrazu.
Ten beton jest charakterny. On jest delikatnie popękany. On ma wzór, on jest brudny, on jest z charakterem. Wygląda na taki skorodowany. Zrobiliśmy też beton delikatniejszy, który ma też odsłonę wylewki, właściwie świeżej, która jeszcze nie wyschła.
Kreacje Macieja Zienia są tymi najciekawszymi na rynku polskim, a także w Europie. Wyróżnia je lekkość, fajny design i odwaga.
Coś, co jest rzeczą absolutnie charakterystyczną dla Macieja, to mozaiki. Właściwie to jest jego podpis we wnętrzach.
To rzeczywiście jest coś, co uwielbiam i, i tak naprawdę chyba to się wzięło z, z czasów dzieciństwa, kiedy in-, uwielbiałem klocki Lego, więc tam można było zestawiać różne sobie szachownice i układać wzorki e, i tak mi już zostało.
Byliśmy w zeszłym roku w pięciu miastach. Było trzysta pięćdziesiąt prac, siedmiuset gości i piętnastu laureatów.
Ceramika Tubądzin jest wiodącą firmą w branży na terenie Polski. Są to kolekcje wyrafinowane. Ktoś, kto pracuje nad doborem kolorystyki, wzornictwa, musi mieć w sobie duszę artysty.
Tak naprawdę to jest świetna zabawa, to jest świetna przygoda. To, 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 to nie jest tak, że ja się stresuję czym, czymkolwiek. Ja dostaję zadanie, ponieważ praca jest moją pasją, więc e, jadę sobie do, do Paryża, albo do Berlina, albo do, do Barcelony e, i zabieram się do pracy.
Bardzo cieszy nas frekwencja na wszystkich eventach, które dotychczas się odbyły. Właściwie zakładana frekwencja od siedemdziesięciu do stu dwudziestu uczestników, właściwie wszędzie to się wydarzyło. Zarówno dopisali i goście, i media, także no jesteśmy bardzo zadowoleni.
Do Polski mam całkowicie inny stosunek. To, to państwo, w którym się wychowałem, więc każdy z tych miast znam całkowicie inaczej i każde z tych miast u nas za, zainspirowałoby mnie całkowicie inaczej i dałoby mi na pewno innego ducha do, do pracy.
Jesteśmy jako firma Access wielkim zwolennikiem organizowania spotkań z projektantami. Robimy to od kilkunastu lat. Są to spotkania w siedzibie firmy, również imprezy wyjazdowe. Często jeździmy na prezentacje do fabryk za granicą, a również kilkakrotnie byliśmy w Tubądzinie i uważamy, że to jest najfajniejsza forma promowania fajnych produktów, którymi się otaczamy w naszym salonie.
Na pewno Was będę zaskakiwał, to jest pewne. Chciałbym zrobić coś e, wspólnego z młodymi ludźmi, e, z ludźmi, którzy mają pasję e, do designu szeroko pojętego, bo chciałbym połączyć dwie, dwie dziedziny, w których się specjalizuję, czyli i moda, e, i wnętrza. Będę chciał połączyć i stworzyć grupę pasjonatów, osób, które będą przeze mnie jakoś wybrane do tej grupy.
Przedmiotem tego konkursu są właśnie pastele. I to jest produkt dla Państwa, dla projektantów, dla architektów, ponieważ on jest bardzo, naszym zdaniem oczywiście, bardzo inspirujący i świetnie się można przy tym bawić. Główną nagrodą w konkursie jest wyjazd na Biennale do Wenecji we wrześniu. Proszę Państwa, tegoroczny Tubądzin Design Days, edycja tegoroczna jest pod hasłem Inspirują nas najlepsi. Bardzo prosimy, inspirujcie nas.
Dawno się nie bawiłyśmy tak fajnie.
Chciałyśmy pokazać różne faktury materiałowe i kolorystyczne.
Chciałyśmy się nawiązać, tak jak Maciej Zien mówił, stworzyć kolekcję letnią, zaprojektować jakiś charakter ubrania, kamizelki, który by się przekładał na charakter płytek, tak? Na jaki, jakąś fakturę, Przeplatanie, jakąś taką możliwość wyrażenia jakiejś takiej dynamiki w różnych gnieceniach.
Chcemy pokazać tutaj kolekcję dzienną, pastelową. Tu będzie pokazana kolekcja bardziej wieczorowa.
To fajna zabawa, chyba dlatego. To jest też odskocznia od naszego życia codziennego i dwójki dzieci. I już sobie zapomnieliśmy nawet, jak to się robi, ale szybko, pięć minut i już jesteśmy w, w temacie. To nie jest koniec, to jest właśnie pewien środek do osiągnięcia celu, a celem jest odkrywanie koloru. Takie jest, takie jest jakby no, hasło, pomysł, można powiedzieć. No i właśnie jesteśmy w trakcie realizacji i zobaczymy jakby jaki, jaki będzie efekt końcowy.
Praca ma przebieg dosyć spontaniczny, więc <laughs> mamy nadzieję, że efekt będzie pozytywny. Te tematy nas interesują. Ponadto już raz mieliśmy możliwość i przyjemność uczestniczyć w Biennale w Wenecji. No, było bardzo ciekawe, inspirująco.
No jest to na pewno jakaś nobilitacja, no, żeby pojechać do, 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 do Wenecji i być tam częścią tego, super.
Projektanci, architekci, którzy nas odwiedzają na Tubądzin Design Days, rysują chętniej, odważniej. Odważniejsze są też prace, które powstają w tym roku i właściwie no, zbieramy ich znacznie więcej niż w roku ubiegłym, co nas niezmiernie cieszy. Wiele z nich jest dla nas inspirujących, zresztą to był jeden z głównych powodów, dla których organizujemy ten konkurs. Także no, super, oby tak dalej.
Moda, sztuka, dobrze by było właśnie, żeby była blisko nas i cieszyła i rozwijała naszą wrażliwość na piękno.